Tu, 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 tu. Witam ponownie. Przed nami trzecia część naszej dzisiejszej relacji w ramach trzeciego konkursu turnieju Czterech Skoczni. Jesteśmy w trakcie rozgrywania kwalifikacji. Już za chwilę będziemy oficjalnie poznawać tych zawodników, którzy będą mieli zapewniony udział w konkursie, a tym samym dopiszą sobie kolejne punkty w klasyfikacji tego turnieju. Jest to bardzo istotne, zwłaszcza dla tych, którzy walczą o zwycięstwo w tym turnieju. Mamy w tym gronie 14 zawodników, których niedługo zobaczymy na belce startowej. Na razie zostało nam 50 zawodników. Ostatnia czternastka to ci, którzy mają największe szanse, by ten turniej wygrać. Liderem kwalifikacji póki co Jonathan Learoyd, ale walka trwa w najlepsze. Do kwalifikacji trzeba skakać mniej więcej w okolicach 125 metrów, zgodnie z naszymi przewidywaniami zresztą w kontekście tych prognoz. Kamila Karpiel rozpoczyna nam czoło 50. Kamila Karpiel chyba z awansem. Tak patrzę na trajektorię, powinno być dobrze i też tak będzie. 125 metrów, noty 3,19,5, dwie dziewiętnastki, daje jej to w tym momencie niezłe 23 miejsce, a Jonathan Learoyd jest pierwszym zawodnikiem, który kwalifikuje się do konkursu. Pierwszym oczekującym oczywiście Anders Bardal, a przed nami Patryk Gąsienica. Kolejny z Amerykanów tym razem. No, skok trafiony, więc także Patryk zakręci się koło awansu, ale nieustany skok, czyli bez kwalifikacji jednak. 126 metrów, ale z upadkiem. Miejsce 68. Jak widzimy tuż za Antti Malto, który też miał tego pecha w postaci upadku. Anders Bardal w konkursie, a przed nami Jarosław Gowin w tym momencie. No za chwilę zobaczymy, na ile będzie go stać w tym skoku kwalifikacyjnym, ale niewiele. Bez awansu. 119,5 metra w tym momencie. A więc zamiast dla Edwina Ustianina przed nami Donald Tusk. Wczoraj zobaczyliśmy go w konkursie, dzisiaj chyba także zobaczymy. Nie, jednak zabrakło szczęścia. 125,5 metra z upadkiem. Giovanni Besodora z awansem, a na rozbiegu Michał Żebrowski.
No zobaczmy. Wczoraj bez powodzenia, dzisiaj z powodzeniem. Na to wychodzi. Z tymi metrami. 123 metry, nie. Jednak trochę zabraknie. 123 metry, miejsce 48, za chwilę będzie poza 50, ale lepszy występ niż wczoraj, kiedy ten awans przegrany był z Ketesem. Dzisiaj już takiego Ketesu nie będzie. Może trochę nadziei przed jutrem, no bo skoro dzisiaj jest postęp w stosunku do dnia wczorajszego, no to jutro może być jeszcze większy postęp. Na razie dzisiaj bez awansu. Jednak, chociaż było bliżej niż wczoraj. Wiktor Polaszek tymczasem, reprezentant Czech, no i bez szans na kwalifikację. Ledwo punkt K osiągnięty w tym przypadku. 120,5 metra, noty po 19,5 punktu, miejsce 56 w tym momencie. Za awansem Yukiya Sato, Paweł Wąsek pierwszym wyczekującym, a na rozbiegu Antonio Banderas. Ale Antonio, podobnie jak Michał Żebrowski, bez kwalifikacji. 116 metrów, noty po 18,5 punktu, na miejsce odległe. Z awansem Paweł Wąsek, a przed nami Magda Gessler. No zobaczymy, jak sobie poradzi. Nie poradzi sobie dzisiaj. Wczoraj triumfowała w kwalifikacjach, a dzisiaj fatalnie. 112,5 metra, noty po 18,5, no bez awansu. A z awansem Sven Hannawald z kolei. Tymczasem Filip Raimund, reprezentant Niemiec. No, zdecydowanie lepiej. Filip Raimund dzisiaj z awansem 126 metrów, noty 19, 19,5 punktu, 16 pozycja, za chwilę będzie w konkursie. Na razie z awansem jest Mateusz Borowiecki. Andreas Kofler pierwszym oczekującym, a na rozbiegu Karl Geiger. No, za krótko, zdecydowanie. 110,5 metra, czyli wracamy do realnego turnieju Czterech Skoczni, gdzie też Geiger przegrał z Innsbruckiem. No tu 19, 19,5 punktu, daleko lokata Geigera, a za awansem Andreas Kofler. No i przed nami Anze Semenic, reprezentant Słowenii. No, raczej z awansem. Na razie gdzie czeka w kolejce 124,5 metra, no 20, 19,5 punktu na razie z awansem Witalij Kaliniczenko. Czeka w kolejce Ryszard Pajtak, potem Zografski, Władimir. Tymczasem Matthew Soukup, 39. zawodnik turnieju. Matthew Soukup, no dzisiaj jest awansem. 124,5 metra, noty 19, 19,5 na razie 30 miejsce.
Tak wygląda sytuacja w tym momencie. Freitag z awansem, a przed nami Dmitrij Wasiliew, reprezentant Rosji. No zobaczymy, czy przejmie tę kwalifikację, czy nie. No niestety nie. Zabraknie tych metrów. Ledwo punkt K przekroczony. 120,5. Noty 3 po 19,5. Dwie dziewiętnastki jest miejsce 60 w tym momencie. Pół punktu za Polaszkiem i pół punktu przed Piotrem Zgorzelskim. Tak to wygląda. Z awansem Zografski czeka Robert Biedroń, a przed nami Lobrokos. Kolejny z reprezentantów Słowenii. Lobrokos z awansem dzisiaj. 125 metrów, noty 20, 19,5 punktu, 22 lokata na razie czeka w kolejce, a z awansem Robert Biedroń. Saverzan Muminow czeka na awans. Potem Filip Raimund, a potem kolejka Finów w tym gronie oczekującym. Tymczasem Daniel Huber z Austrii. Daniel Huber, no 123,5, za krótko. Noty 19, 19,5 punktu, 45. miejsce. Muminow z awansem, a przed nami kolejny z Norwegów, Anders Fannemel. No za chwilę się przekonamy, na ile Fannemela stać. Ale to będzie skok trafiony. Widzimy, to będzie absolutna czołówka. 128,5 metra, noty 19, 19,5 punktu, najdłuższy skok z ustanych prób i mamy dwóch Norwegów w trójce. Drugi Bardal, trzeci Fannemel. No i Fannemel oczywiście z awansem do konkursu. 1/10 punktu za Bardalem swoją drogą. Tymczasem Jernej Damian, kolejny z reprezentantów Słowenii. Jernej Damian z awansem. Będzie w tej chwili też w czołówce, jak się okazuje ten skok. 128 metrów, noty 19, 19,5. Piąty wynik Damiana. No ciekawie to wygląda. Za chwilę Luka Egloff, reprezentant Szwajcarii. Zostało nam 33 zawodników w tych kwalifikacjach. Tak swoją drogą. Luka Egloff, dobrze. Dobry skok. 124,5 metra, noty 3 dwudziestki, 2 po 19,5. 25 jest Luka Egloff w tym momencie. Także napięcie rośnie. Krzysztof Ibisz jest 44 w tym momencie. Z awansem Filip Raimund jako ostatni. Był teraz Eskapada Finów czeka na awans, a przed nami Halvor Egner Granerud. Czy będziecie kwalifikacja Graneruda, czy nie będzie? Zobaczmy. Będzie Granerud w konkursie. 125 metrów. Noty dwudziestki, 19,5. Jest także w kwestii oczekujących, ale na piątym miejscu w tym gronie. Mikko Ahonen z awansem. Za chwilę z awansem będzie Artu Pojola. Na razie Patryk Jaki przed nami.
31 w klasyfikacji turnieju na razie. No i dobry skok Patryka Jakiego. Druga kwalifikacja z rzędu. 126,5 metra. Nieco niższe noty, ale jest 23. Za chwilę będzie w konkursie. Na razie z awansem Artur Pojola. Przed nami Andreas Wellinger, o którym mówiliśmy wczoraj, trzeci zawodnik konkursu. A dzisiaj? Czy będzie kwalifikacja? Chyba będzie. 124,5 metra. Noty 19, 19,5. Na razie 39. Awans pod znakiem zapytania na ten moment. Adam Małysz już poza konkursem, podobnie Daniel Huber czy Michael Hayböck. Simon Ammann, Naoki Nakamura. Tacy zawodnicy już poza 50. Ostatni z awansem na razie Wilel Rinto, Jan Ziobro pierwszym oczekującym, a przed nami Słoweniec Domen Prevc. Setny numer startowy Domena i Domen bez kwalifikacji dzisiaj. Ta setka szczęścia mu nie przyniosła. Odległość 118 metrów. Noty wysokie, ale awans dla Jana Ziobry stał się faktem. Przed nami Roman Koudelka. Brawo. Cody, spokojna kwalifikacja, 126,5 metra. Noty po 19,5, jest 10, no i pewny awans do zawodów. Za chwilę Martin Schmidt, reprezentant Niemiec. Martin Schmidt, oj, oj, oj. Źle wyszedł z progu. I tylko 117 metrów. Noty 18, 18,5. To jego pierwsza absencja w tym turnieju. Z tego co kojarzę. Albo źle kojarzę. Także się rozczarował. Teraz Nicole Konderla. Czy będą dwie skocznie w konkursie? Nicole, jest szansa. 124,5. Niestety nie. Za niskie noty. A więc tylko Kamila Karpiel będzie prawdopodobnie reprezentować skoczkini nasze. Wszystko na to wskazuje. Peter Prevc z awansem, a teraz inny ze Słoweńców. Jurij Tepeš. Słabo. 109 metrów. Noty 19, 19,5. Z awansem Halvor Egner Granerud. Awansował też Patryk Jaki. Lovro Kos pierwszy w kolejce. Granerud w konkursie, jak wspomnieliśmy. Tymczasem Jan Matura, reprezentant Czech. Poprzedni konkurs rewelacyjny w jego wykonaniu. Teraz, dzisiaj dużo słabiej. 121,5 metra. Noty po 19,5 z awansem Lovro Kos, Luka Egloff czeka, a na rozbiegu Lukasz Hlava.
Łukasz Szlaba z awansem. 126 metrów. Noty 19, 28. W tym momencie jest już w konkursie jako ostatni. Przed Luką Eglofem minimalnie o 0,2 punktu. A tymczasem Andreas Schuler. Taki cichy bohater na razie tego turnieju. Zobaczmy, jak będzie dzisiaj. Czy będzie kwalifikacja? Kwalifikacja będzie. Nie będzie. Jednak nie. Nie ustał skoku. 128,5 metra. Kolejnym pechowcem jest Andreas Schuler. Dostał wysoki not za upadek, ale wiemy, że go nie będzie. No. Przegrał awans z Kretesem. Minimalnie przegrał ze Sabinem Freundem, który też nie ustał lotu, podobnie jak Nazarow zresztą, czy Antti Alt. Ostatnim z awansem był Egloff, Junshiro Kobayashi pierwszy w kolejce oczekujących, a przed nami Vincent de Comsevoix, reprezentant Francji. <clears throat> Vincent de Comsevoix bez awansu. 119,5 metra, wysokie noty nie pomogły. Z awansem Junshiro Kobayashi, a przed nami już tylko 20 zawodników. Mackenzie Boyd-Clowes w tym momencie. Kanadyjczyk oczywiście, jak wiemy. No dobry skok. W tym momencie 124,5 metra, noty po 19,5, czeka w kolejce z awansem Anze Semenic. Joe Biden pisze w kolejce. A przed nami Ewa Kopacz. 19 w turnieju jak na razie. Dzisiaj z kwalifikacją. 125 metrów. Chociaż nie wiadomo, czy kwalifikacja będzie, bo na razie jest 405. Krzysztof Ibisz jest już poza konkursem. W tym momencie właśnie poza konkursem 51. Zbigniew Ziobro w tym momencie 50. Ostatni z awansem Joe Biden, Kamila Karpiel pierwszym oczekującym, a przed nami Cene Prevc, reprezentant Słowenii. Za chwilę wszystko będzie jasne. Za krótki skok Cene Prevca. 122 metry. Wysokie noty, no ale za krótki skok. Kamila Karpiel z awansem. Ursula von der Leyen czeka. A przed nami Denis Korniłow, reprezentant Rosji. Denis Korniłow z awansem, tak mi się wydaje. 125,5 metra, tak. Noty średnie po 19,5 punktu. Pewny awans Korniłow za paradą Finów w tym momencie, a przed Janem Ziobro. Tymczasem Robert Kranjec, reprezentant Słowenii, który pod biegiem matura miał wczoraj duże powody do radości. Dzisiaj przegrywa kwalifikacje. Niestety 120 metrów. Noty po 19,5 punktu. Ursula von der Leyen z awansem, Mackenzie Boyd-Clowes czeka, a przed nami Daiki Ito. A po nim będzie ta wielka czternastka, która do tej pory Nie miała słabszego skoku za bardzo. Dajki to bez awansu, 122 metry. Noty wysokie, z awansem Mackenzie Boyd-Clowes. No i teraz rozpoczynamy tą najlepszą czternastkę turnieju, która najbardziej liczy się w grze o najważniejszy triumf w całej klasyfikacji tego turnieju. Andreas Felder z awansem. 126,5 metra, noty 19, 19,5, 12 lokata i pewny awans. Podobnie jak wcześniej Andreasa Koflera swoją drogą. Teraz Fet Arta Ipcioglu. <laughs> Turek oczywiście. Reprezentant Turcji. Zobaczmy, czy Ipcioglu po raz trzeci będzie w konkursie. Niesamowite, niestety nie. Niesamowite nie było możliwe. Znowu kolejny pechowy zawodnik. Ipcioglu nie ustał skoku. 126 metrów. Gdyby to był konkursowy skok, no to awans by był tak czy siak dla Ipcioglu. No ale ponieważ nie ustał skoku, no to niestety już w tym turnieju się liczyć nie będzie. W kontekście miejsca w czołówce. No chyba że nagle Bischofshofen wymiecie zawodników. No to wtedy być może. Tymczasem Robert Johansson. Reprezentant Norwegii. Z kwalifikacją? Tak. Ustał skok 125,5 metra. Noty po 19,5. Awans jest. Podobnie z awansem Gregor Schlierenzauer. Zełenski czeka w kolejce na awans, a potem Andrzej Stękała. Tymczasem Anders Jakobsen przed nami. Jakobsen bez kwalifikacji. No, kryzys trwał. Było trzecie miejsce, potem trzecia dziesiątka, teraz porażka. 104,5 metra. No i daleka lokata, czyli dzisiaj bez punktów dla Jakobsena. Teraz Klemens Murańka, proszę Państwa. Klemens Murańka, 10. w turnieju. Czy będzie szansa, żeby poprawić tę sytuację? Tak jest! Klemens Murańka z pewnym awansem. 128,5 metra i jest liderem kwalifikacji. Proszę zobaczyć, Klemens Murańka o 0,4 punktu przed Leroydem. Jest szansa na drugie wygrane kwalifikacje Klemensa. No fantastycznie się to układa na ten moment. Ale na jak długo to się okaże. Za chwilę Anze Lanišek, który był dziewiąty w tym turnieju do tej pory, po dwóch konkursach. Lanišek na progu dobrze. Teraz pytanie tylko, czy doleci do tej granicy kwalifikacji. No, na granicy. 123,5. Noty wysokie, 3 dwudziestki, 2 po 19,5 bez awansu. Z awansem jest Andrzej Stękała, jest Zełenski, Matthew Soku pierwszym oczekującym, Lanišek jest piąty w kolejce. Bez awansu Schwarzenegger, Yumu Harada, Matti Hautameki, Klimow. Ewa Kopacz za chwilę odpadnie z awansu. Z pozycji dającej awans do konkursu. Teraz Andrew Urlaub. Zostało tylko 8 zawodników w tych kwalifikacjach. Andrew Urlaub teraz, Amerykanin.
Czy będzie awans? 125 metrów, tak. Trochę szczęśliwy awans. Noty 19, 19,5 przed Andrzejem Stękałą w tym momencie. Ma noty taką samą jak on. No i teraz Siergiej Tkaczenko przed nami. Siergiej Tkaczenko siódmy w tym turnieju po dwóch konkursach. Tkaczenko dzisiaj bez awansu. A więc też nie będzie w czołówce. 122 metry, noty po 19,5 z awansem Matthew Soukup. No a za chwilę Sebastian Colloredo. Jedyny Włoch, który w tym turnieju się liczy. No ale dzisiaj się nie będzie liczył, bo się awans przegrał. Zastąpią go koledzy. 114,5 metra z awansem natomiast jest oczywiście Giovanni Bresadola w zamian. Reszta Włochów poza konkursem. Federico Cecon, Colloredo oczywiście, no i jeszcze tutaj w tym gronie Alex Insam. I Davide Bresadola, no po prostu, krótko mówiąc, no porażka, porażka za porażką. Trudna skocznia, Maksymoczkin z awansem, Szymon Hołownia czeka na awans, a przed nami Johan André Forfang, piąty w turnieju. Najlepszy z Norwegów w tym turnieju po tych dwóch konkursach, ale dzisiaj Forfang, no pytanie, czy awansuje, bo ten skok chaotyczny. No właśnie, 123,5, nie ma go w konkursie. Nie ma Forfanga w zawodach, Hołownia z awansem. No i Ryoyu Kobayashi teraz. Zostało tylko 4 zawodników, w tym dwóch Japończyków. Ryoyu Kobayashi jest w konkursie. Ryoyu trzyma poziom. 128 metrów, noty po 19,5, piąte miejsce Ryoyu. A więc poza konkursem Ryoki Kasai. Japończyk za Japończyka. Teraz Markus Eisenbichler przed nami. Eisenbichler niespodziewanie trzeci po dwóch konkursach. A dzisiaj czy będzie kwalifikacja? Zobaczmy. Eisenbichler, jest awans. Jest awans do konkursu. 127,5 metra, noty 19, 19,5, dziewiąte miejsce Eisenbichlera. A więc Lanišek czeka, Wellinger czeka, Happonen poza konkursem. No i teraz Taku Takeuchi, ten, którego się najbardziej obawiamy w kontekście walki z Dawidem. Taku Takeuchi. Dwa świetne konkursy w jego wykonaniu. No i teraz też tak będzie w konkursie. 125,5 metra. No i teraz albo Mosej Lanišek, Wellinger poza konkursem, a teraz albo Mosej Lanišek, albo Dawid Kubacki. Dawid dwa. Miał duże szczęście wczoraj w Garmisch, bo skok finałowy dał mu bardzo duży skok w klasyfikacji konkursu. A dzisiaj Dawid bez kwalifikacji. Niestety, Dawid straci Prowadzenie w turnieju. Dzisiaj Dawid przegrywa ze skocznią Bergisel. 120 metrów, noty 19, 18,5. Ostatni z awansem Anže Lanišek, a Dawid niestety traci kontrolę nad turniejem. Tak to można powiedzieć. Klemens Murańka wygrywa kwalifikacje. Drugi Jonathan Learoyd, trzeci Anders Bardal, czwarty Fannemel, piąty Ryoyu Kobayashi, potem Eetu Nousiainen, Jernej Damian, Giovanni Bresadola, Markus Eisenbichler i Roman Lamy Chappuis zamknął czołową dziesiątkę. Generalnie zgodnie z przewidywaniami okolica 125 metra dawała kwalifikacje. Wyjątkami byli tak naprawdę tylko dwaj zawodnicy, mianowicie Ewa Kopacz i Ayumu Harada. Im takie skoki nie wystarczyły, a największym pechowcem był Happonen, bo on miał 125,5 metra i też ten skok kwalifikacji notabene nie dał. Bez awansu wielu zawodników oczywiście z czołówki, połowa przynajmniej pozostała, więc oczywiście wciąż będzie kilku zawodników, którzy będą wyraźnie z przodu w tej klasyfikacji turnieju. No i potem ci z nich, którzy wytrzymają presję w Bischofshofen, będą finalnie bić się o zwycięstwo w całym turnieju. Tych zawodników jest coraz mniej, bo już tylko Klemens Murańka, Ryoyu Kobayashi, Eisenbichler, oni w czołowej dziesiątce tych kwalifikacji swoją drogą. W tym gronie też oczywiście Andreas Felder, Robert Johansson, Taku Takeuchi, Andrew Urlaub i Anže Lanišek, czyli chyba połowa zawodników tylko pozostała z tej czternastki. Czyż tak mi się wydaje, że 7 albo 8 zawodników pozostało tylko. Z tych, którzy będą mieli przynajmniej 5 skoków. Tak, już na pewno. Przynajmniej 5 skoków będą mieli zaliczonych w tym turnieju. Z 6 możliwych na tym etapie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o te kwalifikacje. Najgorsza piątka tych kwalifikacji oczywiście pozostała bez zmian. Robert Pattinson, Emma Watson, Justin Bieber, Jarosław Kaczyński i Beata Szydło. Niespodziewanie politycy dzisiaj antybohaterami, bo daleko Donald Tusk, daleko Radosław Fogiel, daleko szczególnie Jarek Kaczyński czy Beata Szydło. No oni zawiedli na całej linii. Znowu tylko jedna skoczkini w konkursie, jeśli chodzi o skoczkinie zawodowe, tylko Kamila Karpiel na 40. miejscu w kwalifikacjach. Za chwilę poznamy układ par i rozpoczniemy pierwszą serię konkursową. Do zobaczenia.